Dzień dobry, mam na imię Paweł, witam Was w salonu Klasyczne Buty w Gdańsku. Dzisiaj opowiem Wam o garderobie kapsułowej w klasycznych butach. Ale oczywiście zanim przejdę do meritum, poproszę Was tradycyjnie o subskrypcję i polubienie filmu oraz o zapisanie się do newslettera. To jest dla nas naprawdę bardzo ważne. Linki macie w opisie. Zapraszam serdecznie. Niektórzy z Was zapewne widzieli, że mamy już drugą z kolei sesję, w której pracujemy z modelem. Czyli zatrudniamy modela, który i profesjonalnego fotografa, który w plenerze, na warszawskiej Starówce, na Nowym Świecie, wykonuje zdjęcia z naszej kolekcji. Mieliśmy zdjęcia z kolekcji wiosna-lato z jednym modelem. Niektórym się bardzo podobał, innym mniej. To nie o tego modela chodzi tak naprawdę, tylko o rzeczy, które ma na sobie. Teraz mamy z kolejnym modelem naszą sesję jesienno-zimową. Na początek są to trzy stylizacje, potem będą oczywiście kolejne. Może powiem, z czego to wynika, bo chyba jesteśmy jedynym takim sklepem niszowym, o tak bym to określił, czyli takim małą firmą, małym sklepem w Polsce, który jednak zdecydował się na sesję z modelem, z profesjonalnym fotografem. Poprzednio mieliśmy, ja prezentowałem, koledzy prezentowali z Warszawy nasze stroje i tak też robią inni. My jednak w tym wypadku zdecydowaliśmy się na tą taką profesjonalną sesję i uważamy, że to ma sens i tak powinno być. Z całą pewnością uważamy się i według mnie jesteśmy sklepem klasy premium, w którym rzeczy są najwyższej jakości, ale oprócz rzeczy najwyższej jakości w sklepie premium powinny być też inne cechy, które wyróżniają ten sklep jako premium. Jednym z nich jest obsługa klientów i mam nadzieję, że Wy również uważacie, że nasza obsługa klientów jest na poziomie premium. Mam nadzieję, że tak jest. Jeżeli tak nie jest, to napiszcie to w komentarzach, postaramy się poprawić. Tylko nie za dużo tej krytyki, odrobina. Oczywiście to żart, wszystkie krytyczne komentarze są jak najbardziej mile widziane. Ale oprócz tego też bardzo ważny jest jakość zdjęć, jakość sesji. I to właśnie model na modelu, czyli na profesjonaliście, który wie, jak się ustawić, wie, jak się zaprezentować, te rzeczy po prostu wyglądają najlepiej, najfajniej. Ja po prostu modelem nie jestem. Nie mam też wyglądu modela, ani nie mam umiejętności modela, nie potrafię się odpowiednio prezentować, nie potrafię zaprezentować najlepszych walorów danej rzeczy, a model to potrafi. Stąd mamy te sesje na modelu i te sesje nie są dla nas, bo my wiemy, jak te rzeczy wyglądają, tylko dla Was, po to, żebyście mogli je zobaczyć, ocenić i zobaczyć, jak fajnie wyglądają, kiedy się je zestawi razem. Bo to jest kolejna rzecz, o której chciałem powiedzieć, że kiedy szyjemy marynarki w Partigiani Tailoring lub kiedy zamawiamy do uszycia, bo my zamawiamy do uszycia rzeczy z Gran Sasso, te rzeczy są zazwyczaj nie do kupienia na ich oficjalnej stronie. Czasami są do kupienia, ale zazwyczaj są nie do kupienia. One są uszyte dla partnerów, między innymi dla nas.
to chcemy je zestawić tak, żeby harmonijnie ze sobą pasowały. I to chodzi o to, żeby nie tylko, że jedna marynarka pasuje do jednych spodni już do niczego i więcej, bo to w ogóle nie miałoby sensu, ile można mieć tych marynarek i spodni, ale chodzi o to, żeby do każdej naszej marynarki można było założyć dowolne spodnie, które są u nas w sklepie i żeby one pasowały. Tak samo, żeby było z butami, żeby wiele różnych par butów pasowało do danej stylizacji. I te stylizacje, które prezentowaliśmy, te akurat stylizacje, które oglądacie, układaliśmy ja i pani Dominika Panowicz-Famuła, to są nasze stylizacje, które myśmy wymyślili. Jest ich kilkanaście, tak jak powiedziałem na początku, mamy 3 lub 4. Mają to zaprezentować. Mają zaprezentować, że nasze rzeczy wystarczy zmienić jedną rzecz, na przykład zamiast swetra dać koszulę i nagle robi się zupełnie inna stylizacja. Nagle robi się stylizacja formalna, a nie casualowa. Wystarczy zmienić spodnie i już jest zupełnie inna stylizacja. Buty. I o to chodzi tak naprawdę w garderobie kapsułowej. O to, żeby mieć nie całą garderobę upchaną rzeczami, tak że jak otwieram drzwi, to po prostu wypada na mnie to wszystko, tylko mieć kilkanaście dobrych jakościowo rzeczy, które można dowolnie ze sobą zestawić. Taka jest idea klasycznych butów. Hołdujemy jej już od lat, teraz ją realizujemy i te sesje zdjęciowe z modelem, które są na Instagramie, mają to pokazać. I teraz zaczynając, bo chciałem Wam pokazać te zdjęcia, które są na Instagramie oraz je omówić, bo według mnie bardzo ważne jest też omówienie, a ciężko to zrobić na Instagramie, gdzie ta forma jest bardzo krótka. Więc pierwsze zdjęcie. Zdjęcie, w którym model ma tą marynarkę tweedową z tweedu Yorkshire Moon, ten sweter z Gran Sasso, to w ogóle, słuchajcie, był fenomen. Został on chyba ten jeden ten sweter. I to był fenomen, bo zamówiliśmy ten sweter jako taki, wydawało się, zwyczajny sweter. Wydawało nam się, że on będzie mniej popularny niż inne swetry warkoczowe z Gran Sasso. Nagle okazało się, że ten sweter z wełny merino, w takim beżowym kolorze, pasuje do wszystkiego. On pasuje absolutnie do każdej rzeczy, którą mamy i stał się chyba najpopularniejszym i najszybciej sprzedającym się swetrem w historii klasycznych butów. Został nam jeden. Więc sesja jest lekko spóźniona, <laughs> można powiedzieć, ale ten golf pasuje rzeczywiście do wszystkiego. Więc mamy ten golf, marynarkę tweedową, te spodnie z flaneli navy oraz sztyblety Carlos Santos, przepiękne sztyblety na podeszwie Day Night, taki typowy but zimowy. I to jest ta stylizacja, macie tutaj jej zdjęcie. I zwróćcie uwagę, że jest to stylizacja elegancka, ale bardzo casualowa. To jest typowy casual, czyli sportowa marynarka, sportowa czy też taka bardzo casualowa marynarka tweedowa, golf, spodnie z flaneli No i oczywiście sztyblety na gumowej, grubej podeszwie. Wszystko wygląda bardzo stylowo, fantastycznie. Wręcz można spokojnie iść tutaj do pracy, można iść na spotkanie biznesowe, jeżeli nie wymaga się jakiegoś wysokiego stopnia formalności, a jednocześnie jesteśmy na absolutnym luzie. To jest coś, co my w klasycznych butach bardzo lubimy, czyli żeby być eleganckim, ale jednocześnie na luzie, niespiętym. Po prostu, żeby cały ubiór pokazywał, że jesteśmy pewni siebie, że jesteśmy zdecydowani, że dobrze się w nim czujemy i dodawał nam poczucia pewności. I teraz druga stylizacja, znowu ją tutaj macie. Stylizacja bardzo podobna, a zupełnie inna, tak można powiedzieć. Bo znowu mamy te spodnie, czyli jak widzicie, spodnie zostały wykorzystane po raz kolejny, ale zmieniliśmy ją na marynarkę, marynarkę typowo wełnianą od Loro Piany, którą Wam już kiedyś pokazywałem. Biała koszula, tak właśnie koszula, którą mam na sobie, czyli ta marynarka i koszula mam je na sobie, oraz te buty. Znowu Carlos Santos, znowu przepiękne buty, no w bardzo podobnym kolorze. Przepraszam, że się do Was odwrócę, ale sięgnę po te, które Wam pokazywałem. No teoretycznie dość podobne, ale zupełnie inne, bo tu mamy sztyblety, tu mamy trzewiki, ale bardzo podobne znowu. Ale stylizacja nagle, oczywiście równie dobrze do tej stylizacji, zamiast tych butów można było ubrać te sztyblety. I nagle stylizacja, dodatkowo jeżeli dodamy tutaj krawat, prawda, krawat i poszetkę, bo możemy dodać krawat i poszetkę, nagle mamy taki zestaw półformalny, zestaw koordynowany, bo mamy koszulę, marynarkę, co prawda smart casualową, ale już nie tweedową, czyli tylko wełnianą. Mamy granatowe spodnie, mamy białą koszulę, zakładamy krawat, na przykład z calabrese jakiś, nawet nie musi to być jakiś formalny krawat, ale taki też bardziej casualowy i jest już inaczej. Już możemy powiedzieć, że jesteśmy w smart casual, taki business casual lub styl półformalny w tej chwili. Znowu, zupełnie inna stylizacja, a z tych samych rzeczy praktycznie złożona, bo i buty mogą być te same, i spodnie mogą być te same. Zamiast golfu po prostu zamieniamy koszulę, a zamiast marynarki wkładamy marynarkę już nie tweedową, a wełnianą. Jak widzicie, spodnie służą do różnych marynarek, do różnych stylizacji, ale równie dobrze oczywiście można było sięgnąć po tą poprzednią marynarkę do tej stylizacji i też ją ubrać z tą koszulą. Można było też, mamy spodnie szare, można było równie dobrze pokazać spodnie szare. Nie chcę pokazać wszystkich możliwości, no bo chcę ten temat kontynuować w następnych odcinkach, nie chcę Was tutaj zanudzać, ale jak widzicie, jest dużo możliwości, mając tylko kilka par spodni, kilka par marynarek i kilka par butów. Trzecia stylizacja, i co tu dużo mówić, moja ukochana, ulubiona, najlepsza stylizacja wszechczasów. Mamy ten warkoczowy golf, przepiękny, no. Sam ten golf robi już robotę. Dodatkowo dżinsy od Tramarossy, Ale nie takie zwykłe, z dodatkiem kaszmiru, czyli kaszmirowe dżinsy. Oczywiście tu nie jest 100% kaszmiru, bo one by niedługo przetrwały. Jest niewielki dodatek kaszmiru, ale robi to różnicę, uwierzcie mi. Te buty, czyli takie zamszowe buty, ja mam bardzo podobne, tylko że nie są oliwkowe, a takie beżowe. Natomiast te są dużo fajniejsze, bo zamsz jest jednocześnie repello, ale też jest podeszwa od razu Vibram. Jest to dodatkowe przeszycie tutaj. No, fantastyczny but, no, przepiękny model, taki casualowy, ale fantastyczny. I moi drodzy, nasz overshirt. Mi się bardzo, bardzo spodobało i uważam, że ma wiele zastosowań, ale jak tutaj widzicie, wygląda to świetnie, czyli golf, overshirt wełniany, bo to jest wełna, dżinsy Tramarossa z dodatkiem kaszmiru i te spodnie sprawiają, że ta stylizacja jest typowo casualowa. Tutaj nie ma nic smart casualowego, jest to czysty, klasyczny casual, ale tak stylowy, tak elegancki, a jednocześnie tak wygodny i naturalny, że przysięgam, ale jestem tym zachwycony. Po prostu zachwycony. Jestem dumny z siebie i z mojej szefowej, pani Dominiki, żeśmy to wymyślili. Po prostu. Taka trochę skromności na koniec. Moi drodzy, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że rozumiecie już dlaczego, po pierwsze, decydujemy się na sesję z modelem. Dlaczego w ten sposób dobieramy rzeczy? Dlaczego właśnie takie kolory mamy w naszych marynarkach i spodniach oraz butach? Dlaczego w ten sposób takie rzeczy zamawiamy z Gran Sasso? Chodzi o to, żeby to wszystko się harmonijnie komponowało i żeby kupując u nas dwie pary spodni, dwie pary marynarek i dwie pary butów, moglibyście stworzyć razem z koszulą 5 czy 6 czy 7 stylizacji różnych. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym to kontynuował. Czy chcecie, żebym kontynuował wyjaśnianie i pokazywanie, co ma nasz model i jakie stylizacje można stworzyć z naszych rzeczy. Jeżeli tak, będę to kontynuował. Jeżeli nie jest to dla Was interesujące, to oczywiście nie, no bo przecież to ma być dla Was. Te filmy kręcimy dla Was. W każdym razie ja Wam dziękuję za uwagę i zapraszam do następnego odcinka.